Wielka kraina magicznej przygody. Nowe karty w paczkach Lay's, Cheetos, Twistos i Rolled Gold. Kto zbierze wszystkie? Kto zwycięży?
Witam na kanale Retrownia w kolejnym odcinku W Chipsach Znalezione. Witam Was już w piątym odcinku. Powoli staje się to jakąś taką serią, faktycznie yy, ma to jakiś sens. Yy, dzisiaj chciałem Wam przedstawić yy, tak naprawdę dwie serie kart z Władcy Pierścieni, które można było znaleźć w Lejsach. Ja co prawda yy, pamiątkowo mam tylko jedną taką kartę. Jest to karta tak naprawdę już z tej drugiej serii, karta Sarumana. Nawet jeszcze w folii nie, nie otwarta nigdy. Dokładnie jak to wszystko wyglądało, już Wam opowiem, tylko na początku chciałem Wam takie wtrącenie zrobić. Może Was to zaciekawi, może się również przyłączycie jakby do rozkminy. Zacząłem sobie sprawdzać właściwie, dlaczego już teraz się nie dorzuca takich rzeczy, na przykład do chipsów. No bo jeszcze przy innych rzeczach czasami coś tam gdzieś widać, ale do chipsów już nie ma. No i okazuje się, że na terenie całej Unii Europejskiej po prostu były rekomendacje dla dużych firm, żeby takich rzeczy nie dorzucać do chipsów, bo jak się okazuje, sprzedaż y, takich produktów niezdrowych, tu trzeba się zgodzić, że no dla dzieciaków to niespecjalnie jest zdrowe, a oczywiście i tak wszyscy to jedliśmy, wtedy to nie było niezdrowe, ale no zakładamy, że jest faktycznie niezdrowe i po prostu sprzedaż tych produktów niezdrowych masakrycznie y, rosła. I ja sam akurat pamiętam z swojej historii, że wielokrotnie było tak, że kupowałem cztery paczki na przykład yy, chipsów, otwierałem wszystkie cztery, żeby tylko wyjąć tazosy czy karty z Dragon Balla, a potem te chipsy po, po prostu zjadałem przez dwa dni, albo nawet ich nie zjadałem, tylko ktoś inny je zjadał. Także no faktycznie tak było, ale teraz moja rozkmina jest taka, czy mm, na przykład widzicie jakieś inne miejsce, gdzie właściwie można by było coś takiego zastosować, bo patrzcie, McDonald's sobie poradził z tym tak, że zamiast niezdrowych frytek dostajecie jakieś tam jabłuszka czy marchewki, tak, do Happy Meala, czyli macie zabawkę i teoretycznie macie tam jakiegoś hamburgera, chociaż one są sto procent wołowiny, więc zakładam, że są względnie zdrowe, ale zamiast frytek i coli możecie sobie wziąć na przykład wodę i jabłuszka, tak, czyli jakoś to obeszli. I takie, taka moja rozkmina, może wy macie podobne rozkminy, czy na przykład w jakichś innych produktach nie dałoby się czegoś takiego zamieścić, tak jak na przykład w jogurtach kiedyś były, albo jeszcze w jakichś innych zdrowych rzeczach, takich, co by zachęcały wręcz do kupowania, czy po prostu waszym zdaniem, bo ja myślę, że częściowo może być też tak, że już w tych czasach to by się po prostu nie przyjęło, dzieciaki już teraz nie mają jakiejś takiej chęci zbierania, ale nie jestem pewien, może powiedzcie mi, wiecie, każdy żyje w swojej bańce, w moim otoczeniu wydaje mi się, że takie zbieranie czegokolwiek teraz u dzieciaków jest no, średnim pomysłem, po prostu dzieciaki się nie interesują takimi rzeczami.
Szybciej by było, by się interesowały skinami do różnych gierek niż rzeczami fizycznymi. Ale dajcie mi znać, jak sądzicie, czy jeżeli na przykład jakiś, nie wiem, no załóżmy Danio, czy jakieś inne coś wprowadziło teraz jakieś karty, czy jakieś inne fajne rzeczy, na przykład Dragon Ball Daima, no bo teraz wychodzi Dragon Ball Daima, jest to nowa rzecz i, no i mogliby coś takiego zrobić. To czy tylko ludzie starej daty, tacy trzydzieści plus i tam gdzieś w tych okolicach by to kupowali, żeby to zbierać, czy faktycznie mogłoby to zainteresować też inne osoby? Dajcie mi znać, co o tym sądzicie. A teraz już przechodzimy do właściwego odcinku. Trochę się przez tą moją rozkminę wydłuży, ale myślę, że będzie przez to trochę ciekawszy. Także wracając do kart Władcy Pierścieni, były to dwie serie. Pierwsza seria powstała zaraz po premierze pierwszego filmu, czyli Drużyna Pierścienia, i było to zaledwie dziewięć kart. Teraz mniej więcej gdzieś tam Wam się tutaj wyświetlają. Było to dziewięć zielonych kart, które przedstawiały po prostu postacie. Nie można było tymi kartami grać w żaden sposób, co w sumie chyba po raz pierwszy na tej, w tej serii takie coś się pojawia. No, bo w sumie nawet Tazosy miały jakieś tam parametry i jakieś tam rzeczy. Także to takie były bardziej kolekcjonerskie, ale za to, tak jak widzicie, można było dzięki konkursowi wspólnemu z R M F F M wy-, wygrać wycieczkę do Nowej Zelandii oraz zestawy kina domowego J V C wraz z premierowymi płytami D V D z filmem Władca Pierścieni, Drużyna Pierścienia. Sobie tak to na szybko przeczytałem. No i mieliśmy tutaj po prostu te główne postacie tak naprawdę tam, które się pojawiały w pierwszym filmie. I nic poza tym. No także ta seria była taka dosyć biedna. Jeszcze tych kart było w dodatku tylko dziewięć. Ja wam powiem szczerze, że ja chyba nawet nie pamiętam, że czy to było, czy to nie było, bo te karty ze zdrapkami pamiętam, ale tych zielonych takich po prostu z niczym, no chyba, chyba nie pamiętam. Znaczy no, no po prostu nie pamiętam. Pewnie je miałem, ale po prostu wyparłem to ze świadomości. Ale w takim razie jeszcze była druga seria, która wyszła... A, bo nie powiedziałem, ta pierwsza seria wyszła po premierze filmu, czyli gdzieś koło dwa tysiące pierwszego roku, a druga seria pojawiła się po premierze drugiego filmu, tylko nie znalazłem informacji, czy po premierze drugiego filmu na świecie, co było na początku grudnia dwa tysiące drugiego, czy premiery, y, filmu w Polsce, co było na końcu stycznia kolejnego roku. Także to były jeszcze te czasy, gdzie w Polsce filmy się pojawiały, nie wiem, miesiąc, czasami dwa miesiące, y, po premierze światowej. Y, tak to mniej więcej wyglądało. Y, takie to były czasy. O, teraz już raczej te premiery są chyba wszędzie równe. No na pewno tych dużych, y, tytułów to już na pewno. Y, no może te mniejsze tytuły gdzieś tam czekają sobie jeszcze na jakiś tam dubbing, ale no kiedyś tak to było, że była premiera na świecie, potem nasi dostawali dopiero kopię, żeby zrobić sobie tłumaczenie i tam te inne rzeczy i dopiero jak był tu dubbing lub jakieś tam napisy czy cokolwiek innego, to dopiero była premiera w Polsce. Takie to byli czasy. W każdym bądź razie tą drugą serię, nie wiem dokładnie właśnie, czy wyszła pod koniec dwa tysiące drugiego, czy na początku dwa tysiące trzeciego, ale była to już seria dosyć ciekawsza.
Sobie tutaj tylko przełączę, żebym też je widział. No i seria generalnie składa się z czterdziestu kart. Były to takie postacie różne, jacyś przeciwnicy z, z, z drugiej części, bo to było o dwóch wieżach. Byli również jacy, też po prostu zwykłe postacie, typu Aragorn i te, te takie różne hipcie. Co ciekawe, były karty, na przykład były trzy różne Aragorny, co teraz widzicie na ekranie, że można było sobie uzbierać różne, różniste. I taka ciekawostka y, dla Was, bo pewnie na początku odcinku widzieliście reklamę y, i tam na reklamie był taki zielony Frodo. I teraz taka ciekawostka, że na tam, tam była reklama Władcy Pierścieni, Drużyna Pierścienia. I to był zielony Frodo, który miał zdrapkę, więc nie wiem, co tam się wydarzyło z tą reklamą, czy co się wydarzyło z y, tymi kartami, ale po prostu no jest to zdecydowanie jakiś błąd, bo nawet ta grafika się nie zgadza, bo tam ta karta na reklamie jest zielona i jest w ogóle inne zdjęcie Froda, ma te właśnie statystyki, mimo że to niby pochodzi z pierwszej serii, a tam takich kart nie było, więc taka ciekawostka, że dosyć duży błąd tam się wkradł. No ale wracając jeszcze do tych kart z drugiej serii, poza tym, że mamy z przodu właśnie obrazek, mamy nazwę naszej postaci, mamy jakieś jej dwa parametry, to jeszcze z przodu była dodatkowo zdrapka, którą mogliśmy zdrapać, pod nią krył się żywioł, którą dana karta niby władała, a na odwrocie mieliśmy takiego full printa dużego z tą postacią i dodatkowo jeszcze jakieś takie parametry liczone w ilościach pierścieni. Nie mam pojęcia, ale widzę, że na przykład Frodo ma pięć, Gandalf ma maksa, czyli tam chyba dziesięć czy dziewięć. Każda postać ma tego inną ilość. Podejrzewam, że to jest jakaś po prostu, nie wiem, może moc tej, tego żywiołu, którym on włada, czy coś takiego. Pewnie gdzieś było to wyjaśnione w jakichś instrukcjach. Niestety tym razem nie znalazłem tego paska bocznego, który zawsze mi się udawało znaleźć, a tutaj mi się nie udało, ale jeszcze poszukam, obiecuję, podczas montażu, więc może to się uda. No i co wam mogę powiedzieć? To było na tyle. Mieliśmy dwie serie, dziewięć sztuk i czterdzieści sztuk. Kto był fanem Władców Pierścieni, ten na pewno ma wszystkie, albo przynajmniej miał wszystkie. A kto nie był, to po prostu sobie tak o, zostawił jedną sztukę na pamiątkę, chociaż ja tak naprawdę nie pamiętam, czy miałem ich więcej, ale pamiętam, że zdrapywałem te tutaj krążki, więc no musiałem mieć ich więcej, po prostu widocznie sobie nie zachowałem. Dajcie mi znać, czy wy pamiętacie, czy macie jeszcze takie karty. Możecie mi dać znać, yy, zaproponować, co byście chcieli zobaczyć w kolejnym odcinku tej serii, bo powoli będą mi się kończyły pomysły. Mam jeszcze pomysły na jakieś trzy cztery odcinki, a potem będę już powoli polegał na was, co wy mi będziecie proponować, lub po prostu będę szukał sobie randomowo i tak różno, różne różności, które znajdę, będę po prostu sobie researchował i zamieniał w odcinki. Także dajcie mi znać, czy mieliście te karty i co byście zaczęli w kolejnych odcinkach, a teraz już dzięki za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w kolejnych. Cześć!